Witam Państwa. W tej lekcji zaprezentuję Państwu dwa sposoby adresowania komórek. Adresowanie względne i adresowanie bezwzględne. Adresowanie względne stosowane jest przez program Excel jako adresowanie domyślne. Wykorzystuje ono relatywne położenie komórek względem siebie, a nie ich konkretne adresy. Jak to się odbywa w praktyce? W arkuszu wprowadziłam tabelkę, w której będę chciała obliczyć wartość sprzedaży poszczególnych produktów. W kolumnie B i C są dwie serie danych, cena i ilość. W kolumnie D chcę otrzymać iloczyny poszczególnych par obu serii. Aby tego dokonać, do komórki D dwa należy wprowadzić formułę B dwa razy C dwa. Tak wprowadzoną formułę można skopiować na pozostałe komórki w kolumnie D. I naciskam Enter. Jest to możliwe właśnie dzięki temu, że program przy takim adresowaniu sprawdza tylko relatywne położenie komórek z formuły względem siebie, dlatego po skopiowaniu formuły w dół w kolejnej komórce zastosuję zmodyfikowaną wersję formuły w postaci B trzy razy C trzy. Natomiast w adresowaniu bezwzględnym istotny jest konkretny adres komórki, a nie jej położenie względem innych danych. Aby komórkę oznaczyć adresem bezwzględnym, należy do adresu komórki wprowadzić dodatkowe oznaczenie w postaci symbolu dolar. Najprościej i najszybciej można zastosować klawisz przez zastosowanie klawisza F cztery. Takie adresowanie ma zastosowanie na przykład wtedy, gdy wartość jednej komórki odnosi się do kilku danych. W tabelce powyżej chciałabym obliczyć cenę brutto poszczególnych produktów. Aby otrzymać cenę brutto dla pierwszego produktu, mnożę cenę netto przez wartość podatku znajdującego się w komórce B szesnaście. Aby tę formułę było można zastosować na pozostałe komórki z kolumny B, należy adres komórki, w której jest wartość podatku, wpisać w postaci adresu bezwzględnego, czyli najprościej zastosować klawisz F cztery. Formuła wtedy przyjmie postać B dwa razy B szesnaście z dolarami. Taką postać bez żadnych zmian można kopiować na pozostałe komórki w kolumnie C. Bez tych dwóch sposobów adresowania komórek obliczenia w Excelu nie byłyby możliwe. Dziękuję.